Nowoczesne gospodarowanie odpadami. Sponsor klubu piłkarskiego Mławianka Mława i Akademii Piłkarskiej Mławianka Mława.
Dzień dobry Państwu. Przed nami mecz dwudziestej siódmej kolejki trzeciej ligi. Victoria Sulejówek podejmuje dzisiaj Mławiankę Mława. Rozpoczęcie spotkania zostanie poprzedzone minutą ciszy, aby uczcić uroczystości pogrzebowe papieża Franciszka. Przed rozpoczęciem tego spotkania Victoria Sulejówek zajmuje piętnaste miejsce w tabeli trzeciej ligi z dorobkiem dwudziestu ośmiu punktów. Mławianka Mława natomiast zajmuje dziewiątą pozycję z dorobkiem trzydziestu pięciu punktów. W bieżącej kolejce drużyny z czołówki tabeli Unia Skierniewice, Legia Warszawa oraz L K S Łomża podzieliły się ze swoimi przeciwnikami punktami w meczach remisowych. Przed nami wspaniałe widowisko, świetny obiekt sportowy, jakim jest stadion Wiktorii Sulejówek, dobrze przygotowana murawa. To wszystko, czego dziś potrzeba kibicom w sobotni piłkarski wieczór. Arbiter dał sygnał do rozpoczęcia spotkania. Podaniami piłkarzy Wiktorii rozpoczęli badawczo spotkanie. Wycofanie do bramkarza. Dalekie podanie z pominięciem drugiej linii. Ale na pozycji jest pewny Iwan Hurenko. Faulowany Kacper Noworyta. Rzut wolny wykonuje Mateusz Tryjewski. Dalekie dośrodkowanie w pole karne i pewnie łapie piłkę Jan Jankiewicz. Grę rozpoczynają od swojej bramki piłkarze Mławianki. Dobry przechwyt obrońcy Wiktorii. Groźny atak Wiktorii Sulejówek. Maciej Wilanowski w pole karne. Konrad Rudnicki przy piłce. Niebezpieczny strzał. Wybija piłkę Piotrowski, ale wcześniej podniesiona chorągiewka sędziego liniowego. Rzut wolny dla Mławianki wykonuje Mateusz Tryjewski. Dośrodkowanie, ale niecelne. Ruszają do ataku gospodarze. Daleka wrzutka w pole karne. Dobrze ustawiony Piotrowski i ponownie chorągiewka sędziego liniowego w górze. Znowu ofensywnie Wiktoria. I ponownie Piotrowski dobrze ustawiony. Teraz goście ruszyli do ataku. Iwan Hurenko na lewą stronę boiska. Do Mateusza Stryjewskiego. Ten wypuścił do przodu Kubę Rutkowskiego. Rutkowski do środka. Rutkowski ścina w stronę bramki. Dostrzegł tam Miłosza Matuszewskiego, ale interweniuje Rafał Dębski i wybija piłkę na aut. Teraz z autu Wiktoria. Główka Konrad Śliwka. Korczak, Rudnicki. Znowu Śliwka. To już czwarta główka. Popędził przy linii Rudnicki. Łydkowski nieskutecznie. Konrad Śliwka prawą stroną wbiega w pole karne.
Strzał. Ratuje Mławiankę Hurenko i wybija Aleksander Olczak. Wiktoria nie zwalnia tempa. Sebastian Pindor z rzutu wolnego. Szuka tam Konrada Śliwki w polu karnym i łapie ze spokojem Piotr Piotrowski. Teraz rzut wolny dla Mławianki. Mateusz Stryjewski po linii. Wrzutka na prawą stronę, na pole karne do Pawła Łydkowskiego. Interweniują jednak obrońcy Wiktorii, piłka obok słupka Jankiewicza. Mławianka, Olczak wyprowadza piłkę lewą stroną. Świetny przerzut na prawo do Mateusza Stryjewskiego. Ten bez problemu mija obrońcę. Dośrodkowanie. Noworyta. Przerzutka Noworyta i wybija z trudem Jankiewicz. Kacper Noworyta, świetna próba napastnika, to mogła być bramka sezonu. Wychodzą z kontrą gospodarze, długie podanie do Konrada Śliwki. Wyprzedza wysoko ustawionych obrońców Mławianki. Prosto w pole karne, co za powrót Kuby Rutkowskiego. Piotrowski w piłkę i wybija piłkę Kuba Rutkowski. Co za emocje, świetna kontra Śliwki, ale ta interwencja Piotrowskiego, sprint Rutkowskiego. Każda akcja coraz ciekawsza, ale tymczasem Piotrowski od bramki. Daleko do Matuszewskiego. Przejmują piłkę gospodarze. Papaz Jan. Ponownie do Śliwki, wybija Piotrowski, ale kolejny raz w górze chorągiewka arbitra liniowego. Bardzo niebezpieczne te kontry gospodarzy, szybkie w rytm, ale jak do tej pory w większej części kończyły się offside'ami. Ponownie Wiktoria, znowu Konrad Śliwka i faul na Łydkowskim tym razem. Rzut rożny Mławianki, Mateusz Stryjewski na długi słupek, prosto na głowę Łydkowskiego. Biegał jeszcze Noworyta, ale pewnie łapie Jankiewicz. Derlatka do Stryjewskiego, Stryjewski, próba strzału, główkuje obrońca Wiktorii. Rutkowski. Rutkowski w pole karne. Do Matuszewskiego. Dobrze ustawiony Jankiewicz. Gospodarze w ofensywie. Jankowski Bartosz. Gasiul Konrad przy piłce. Gasiul. Podanie w pole karne z pominięciem drugiej linii. Już czekał na to podanie Rudnicki. Dobre przyjęcie, niebezpiecznie piąskuje Piotrowski. Arbiter sygnalizuje offside. Świetny przechwyt Mateusza Stryjewskiego. Wprowadza w pole karne. Rozciągnięcie na prawo do Karwowskiego. Dośrodkowanie do Noworyty. Niecelnie. Łapie Jankiewicz. Iwan Hurenko, świetny dribbling. Przejmuje piłkę Matuszewski. Na prawą stronę do Karwowskiego. Karwowski. Dośrodkowanie i znów Jankiewicz. Koniec pierwszej połowy. Bezbramkowy remis. Myślę, że wynik nie satysfakcjonuje żadnej ze stron. Druga połowa zapowiada się tak samo emocjonująco jak pierwsza, a więc zaczynamy. Mateusz Stryjewski napędza swój zespół do ataku. Derlatka pędzi do środka. Strzał wybija Gasiul na rzut rożny. Pomimo braku bramek mamy tutaj akcję za akcją. Tymczasem rzut z autu Mławianki. Wrzutka w pole karne. Zamieszanie i ręka obrońcy Wiktorii. Arbiter pokazuje jedenasty metr. Do jedenastki pewnie podchodzi Iwan Hurenko. Perfekcyjny strzał na prawą stronę. Jankiewicz bez szans. Wiktoria Mławianka zero jeden. Podbiega do Michała Stryjewskiego, który jeszcze pauzuje w tym meczu, żeby razem świętować tą bramkę. zero jeden dla Mławianki. To kolejna już bramka tego naprawdę bramkostrzelnego obrońcy, Iwan Hurenko. Wiktoria po stracie bramki stawia na wariant ofensywny. Pranica ładnie piętą do Kokowskiego. Kokowski, Kokowski ścina do środka. Wypatrzył tam Rudnickiego. Rudnicki. Rudnicki strzela, ale po gwizdku. Ilość offside'ów w wykonaniu Wiktorii w tym spotkaniu jest naprawdę ogromna. Łydkowski wyprowadza piłkę. Podanie do Matuszewskiego.
Cofnięcie do Stryjewskiego. Stryjewski z piłką do środka, ładne zagranie do Rogalskiego. Interwencja Jankowskiego i piłka mija linię końcową. Wiktoria w natarciu. Pranica do Rudnickiego. Rudnicki przerzut na drugą stronę do Śliwki. Śliwka w polu karnym z główki, jest bramka! Konrad Śliwka. Wiktoria Sulejówek, Mławianka Mława jeden jeden. Konrad Śliwka wyrasta tutaj na bohatera drużyny Wiktorii Sulejówek. Trzeba przyznać, że świetny występ tego piłkarza w dzisiejszym dniu. Ale Mławianka również nie zamierza odpuszczać i ze zdwojonymi siłami przypuszcza atak. Faulowany Mateusz Stryjewski. Sędzia przyznaje przywilej korzyści. Dośrodkowanie w pole karne. Kacper Noworyta minimalnie mija się z piłką. Piłkę przejmuje Jakub Rutkowski. Biega w pole karne. Interwencja Sebastiana Pindora. Matuszewski ze strzałem, ale obok bramki. Wiktoria Sulejówek przy piłce. Sebastian Pindor. Rafał Dębski. Długie podanie do Pranicy. Ten wbiega w pole karne. Niebezpiecznie, nie ma spalonego. Pranica! Świetnie Piotrowski. Jest także na miejscu Iwan Hurenko. Znowu mamy regułę akcja za akcję. W ofensywie goście Mateusz Stryjewski do Tworka. Jakub Tworek do środka. Podanie na lewą stronę do Kuby Rutkowskiego. Pokazuje się do gry Kacper Noworyta, ale skutecznie Dębski Rafał. Dośrodkowanie do Mateusza Stryjewskiego. Mateusz Stryjewski. Strzał na bramkę. Za lekko. Broni Jankiewicz. Z ofensywą wychodzi Wiktoria. Dębski dalekie podanie z pominięciem drugiej linii. Do Wojciecha Skulskiego. Piotrowski wybija nad poprzeczkę. Znowu Wiktoria. Próba długiego podania skutecznie przerywa Łydkowski. Przerzut piłki na prawą stronę. W środku jest Jakub Tworek. Jakub Tworek przed pola karnego w samo okienko. Ten młody zawodnik zawsze po wejściu robi różnicę. siedemdziesiąta dziewiąta minuta meczu. Wiktoria Sulejówek, Mławianka Mława jeden do dwóch. Rozpoczynają gospodarze ze środka. Pindor Sebastian na lewą stronę. Znowu Pindor na prawo. Przechwycił piłkę Rutkowski. Do Stryjewskiego. Ten ponownie do Rutkowskiego. Przechwycił Konrad Śliwka. Prawą stroną. Na pole karne. Jest tu niepilnowany Rudnicki. Strzela po słupku i mamy wyrównanie. Coś niesamowitego. Po raz drugi w tym meczu mamy wyrównanie. Konrad Śliwka, jedna bramka w tym meczu i asysta. Świetny występ. osiemdziesiąta minuta. Wiktoria Sulejówek, Mławianka Mława dwa dwa. Faulowany Rafał Dębski. Sędzia pokazuje przywilej korzyści. Pindor Sebastian prawą stroną. Podanie do Śliwki. Konrad Śliwka pędzi przy linii. I fenomenalny ślizg Jakuba Rutkowskiego. Przerywa akcję Wiktorii. Dośrodkowanie w pole karne, znowu na Konrada Śliwkę i znowu świetna interwencja Rutkowskiego. Wilanowski na linii pola karnego, do środka, do Pindora. Ten wypychany ponownie do Wilanowskiego. Znowu do Pindora.
Wrzutka na Rudnickiego, ale spokojnie futbolówkę łapie Piotrowski. Próba zaskoczenia bramkarza Wiktorii, ale ze spokojem wyłapuje Jankiewicz. Żadna z drużyn nie zamierza grać na czas. Rudnicki szuka Konrada Śliwki na prawej stronie. Ponownie podniesiona chorągiewka sędziego. Derlatka wrzuca z autu w pole karne do Rogalskiego na główkę. Strzela Stefański wysoko nad poprzeczką. Długa piłka graczy Wiktorii. Główkuje Łydkowski. Faulowany Rutkowski. Nieprzyjemne uderzenie w plecy otrzymał Jakub Tworek. Od bramki Jankiewicz. Długie wybicie do Rudnickiego. Interweniuje Łydkowski. I faulowane uderzeniem w głowę Paweł Łydkowski pada na murawę. Atmosfera tego ciekawego meczu się zagęściła. Niestety na koniec i arbiter główny kończy spotkanie w dziewięćdziesiątej piątej minucie. VICTORIA Sulejówek, Mławianka Mława dwa dwa. Dziękuję bardzo Państwu za oglądanie i zachęcam do subskrypcji i obserwowania profilu Mławianka Mława oraz strony Polskiej Ligi. Do zobaczenia.